Cześć, witajcie. Dzisiaj widzimy się w wydaniu świątecznym, obok mnie choinka. Natomiast nie to dzisiaj będzie głównym tematem tego filmu. Chciałem się z Wami podzielić tym, co towarzyszyło mi przez cały ten adwent oraz jakie wyciągnąłem z tego wnioski. Zapraszam Was na czołówkę. Tak, dokładnie. Powoli lądujemy. Kończy się czas adwentu, radosnego oczekiwania i będziemy świętować Boże Narodzenie. Chciałem się z Wami podzielić krótkim komentarzem odnośnie tego, jak przeżywałem ten czas oraz co się wydarzyło, ponieważ działo się wiele. Miałem wrażenie, że byłem w jakimś pędzie w tym czasie. W międzyczasie jeszcze na świecie pojawiła się Miriam, córeczka moja, druga. Jestem szczęśliwym tatą kolejnego dziecka, także cieszę się z tego powodu. Jestem dalej gdzieś w tej takiej euforii i wiele się w naszym życiu zmieniło, w życiu moim i mojej żony. Także spieszę Wam też z tą informacją. I ten czas był takim czasem właśnie, w którym wiele się wydarzyło w naszym życiu, w moim także. I chciałem się z Wami podzielić krótkim fragmentem Słowa Bożego odnośnie Bożego Miłosierdzia, które towarzyszyło mi przez ten czas i które, myślę, jest takim też przypieczętowaniem tego czasu w moim osobistym doświadczeniu tego adwentu. A chciałbym się z Wami tym fragmentem podzielić dlatego, że wyjdą z tego takie wnioski, które pozwolą nam, wierzę, jeszcze głębiej przeżyć ten czas Bożego Narodzenia. Więc przeczytajmy najpierw ten fragment. Jest on troszkę długi, natomiast myślę, że przeczytanie go w całości pozwoli nam spojrzeć z szerszej perspektywy. Będzie to Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 15. Powiedział też: pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich powiedział ojcu: Ojcze, daj mi przypadającą na mnie część majątku. Podzielił więc mienie między nich. Po niewielu dniach, gdy zgromadził wszystko, ten młodszy syn wyjechał do dalekiego kraju i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. Kiedy wszystko wydał, nastał straszny głód w całym owym kraju i on popadł w nędzę. Poszedł więc i zaczepił się u jednego z obywateli owego kraju, a on posłał go do swej posiadłości wiejskiej, aby tuczył świnie. Pragnął tam zaspokoić głód strąkami, które żarły świnie, lecz nikt mu nie pozwalał.
Gdy wreszcie zastanowił się nad sobą, powiedział: Iluż to robotników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do swojego ojca. Powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godny nazywać się twoim synem. Uczyń mnie jednym z twoich robotników. I zabrawszy się, wyruszył do swojego ojca. Kiedy był jeszcze daleko, zobaczył go jego ojciec i wzruszył się. Pobiegł, rzucił mu się na szyję i ucałował go. Syn odezwał się do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godny nazywać się twoim synem. A ojciec powiedział swoim sługom: Przynieście szybko najpiękniejszą szatę i odziejcie go. Włóżcie pierścień na jego dłoń i obuwie na jego stopy. Przyprowadźcie tłustego byczka i zabijcie. Gdy się najemy, będziemy się cieszyć, że ten mój syn już był umarły, a wrócił do życia. Już zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się cieszyć. A jego starszy syn był na wsi, na polu. Gdy wracał i znalazł się blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał, co jest. A on mu powiedział: Twój brat przyszedł i ojciec twój zabił tłustego byczka, bo go odzyskał zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść, a jego ojciec wyszedł i prosił go. Wtedy on powiedział do swojego ojca: Oto tyle lat ci służę i nigdy nie złamałem twojego nakazu. Lecz mnie nigdy nie dałeś nawet koźlęcia, abym się ucieszył ze swoimi przyjaciółmi. A kiedy wrócił ten twój syn, który z nierządnicami przeżarł twoje mienie, to zabiłeś dla niego tłustego byczka. Na to mu rzekł: Synu, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, jest twoje. Trzeba było ucieszyć się i radować, że ten twój brat był umarły, a wrócił do życia. Zginął, a odnalazł się. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, co ten fragment może mieć wspólnego z Bożym Narodzeniem. Natomiast w moim przekonaniu ma i myślę, że ten fragment ma dużo wspólnego z Bożym Narodzeniem, ponieważ mówi o pewnych prawdach. Można ten fragment tłumaczyć na wiele sposobów, natomiast moje serce gdzieś dotyka od dłuższego czasu w tym fragmencie to, jak zareagował młodszy syn w sytuacji, w której znajdował się na dnie, w której był już tak naprawdę umarły, jak mówi Słowo Boże. Był w sytuacji, w której doświadczał braku, nędzy, słabości. I czytamy, że gdy wreszcie zastanowił się nad sobą, powiedział: Iluż to robotników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do swojego ojca, powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godny nazywać się twoim synem. Uczyń mnie jednym z twoich robotników.
Marnotrawny syn pokazuje nam fajną rzecz, ponieważ w momencie tej słabości, tej nędzy, tego upadku, staje w momencie, w którym zastanawia się. To jest bardzo ważne, ponieważ uświadamia sobie, no właśnie, co sobie uświadamia? To, że robotnicy jego ojca mają pod dostatkiem chleba. Tak naprawdę uświadomił sobie prawdę, że jego ojciec jest dobry. To pokazuje nam, że uświadamia sobie, że Bóg jest dobry, bo ta przypowieść mówi o Bogu, który jest dobry. I to jest moment zwrotny w jego sytuacji, w sytuacji, w której się znalazł. Pokazuje nam to, że to pozwala mu uczynić krok dalej, pozwala mu właśnie doświadczyć tego, że ma gdzie wrócić. I czytamy dalej, że decyduje się na decyzję w sercu, że uniży się przed Ojcem. Co to nam pokazuje? Pokazuje nam to również bardzo ważną rzecz, ponieważ jak czytamy, powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Syn marnotrawny pokazuje nam tu, że jego duch jest skruszony, że jego serce jest uniżone i w takiej postawie chce udać się do Ojca. W dalszym fragmencie czytamy o tym, że kiedy wyruszył do Ojca i był jeszcze daleko, zobaczył go jego ojciec i wzruszył się. Pobiegł, rzucił mu się na szyję i ucałował go. Zobaczcie, że zanim syn, ten młodszy, który wraca jako przegrany, pozornie można zobaczyć, zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, zanim zdążył przekazać to, co wydarzyło się w jego sercu, ojciec wyszedł mu naprzeciw, rzucił mu się na szyję i go ucałował. Co to nam pokazuje? Pokazuje nam to perspektywę Boga, który jest dobry, który zawsze czeka, który zawsze wyciąga do nas pierwszy rękę. To jest niesamowita prawda, która wierzę, że kiedy spojrzymy na to właśnie z takiej perspektywy, pozwoli nam to otworzyć się na Boga, który to właśnie podczas tego Bożego Narodzenia jako pierwszy wyciąga do nas rękę. Psalmy wielokrotnie o tym pokazują, że dla Boga miły jest duch skruszony, dla Boga jest miłe serce uniżone. O czym to mówi? Mówi to o tym, że To, co wydarzy się w naszym sercu, jest ważniejsze od tego, co później powiemy. Zanim cokolwiek zrobimy, ważne jest to, aby w naszym sercu pojawiło się przed Bogiem skruszenie, przed Bogiem uniżenie. I ta postawa syna marnotrawnego pokazuje nam, że jeżeli znajdujemy się w jakimś jeszcze może nieprzygotowaniu, może ten czas Adwentu był czasem, tak jak też po części dla mnie, jakiegoś pędu, to jest nadzieja, jest możliwość, że możemy się uchwycić tego, że Bóg jest dobry i On czeka na nas. I może to czas, dobry moment na to, aby stanąć i powiedzieć: Panie, może przez ten czas niewiele zrobiłem, może w tym czasie niewiele mi się udało zrobić, natomiast chcę, aby w moim sercu na nowo objawiło się to, że jesteś żywy i prawdziwy, bo o to chodzi w czasie Bożego Narodzenia. Ale przejdźmy jeszcze dalej, ponieważ ciekawa jest perspektywa starszego syna, o którym czytamy pod koniec tego fragmentu. Kiedy starszy syn dowiedział się o tym, że młodszy wrócił, a ojciec tak hojnie go przyjął, tak hojnie go obdarował, powiedział do swojego ojca: oto tyle lat ci służę i nigdy nie złamałem twojego nakazu, lecz mnie nigdy nie dałeś nawet koźlęcia, abym się ucieszył ze swoimi przyjaciółmi. A kiedy wrócił ten twój syn, i czytamy dalej, jak wygląda ta sytuacja. Natomiast ten fragment pokazuje nam starszego syna, który jest w jakiejś goryczy, przeżywa jakiś żal. A widzimy, że jak mówi to słowo, że był blisko ojca, był blisko cały czas i służył i tak naprawdę wykonywał wszystko, co do niego należało. Nie przekroczył żadnego prawa. Natomiast ten fragment pokazuje nam, że to może być zbyt mało podczas tego adwentu, że na przykład udało nam się, i bardzo dobrze, jeżeli udało nam się wykonać pewne założenia, jakieś postanowienia podczas tego adwentu, żeby przygotować się na przyjście Pana. Natomiast ten fragment pokazuje nam, że to może być zbyt mało, aby spotkać się z Bogiem, ponieważ widzimy tutaj starszego syna, który rozminął się sercem, rozminął się z ojcem w patrzeniu na niego. Po prostu widział go w taki sposób, który nie pozwalał mu doświadczyć pełni bycia przy Bogu. On był fizycznie przy Ojcu, natomiast w duchu jego patrzenie na Ojca nie było pełne, nie było dobre na tyle, aby doświadczać pełni tego, jaki ojciec jest. A widzimy, że w perspektywie do młodszego syna ten ojciec pierwszy wyciąga rękę, ten ojciec zastawia dla nas stół. Ojciec jest dobry i jeżeli spojrzymy na to z takiej perspektywy, to wierzę, że te święta Bożego Narodzenia będą właśnie doświadczeniem Boga, który jest dobry. Bo Boże Narodzenie to nic innego jak opowieść o Bogu miłosiernym, który daje nam swojego Syna, aby przyszedł świat zbawić. Bo po to przyszedł Jezus Chrystus. Jezus Chrystus przychodzi po to podczas tych świąt, abyśmy doświadczyli zbawienia, abyśmy doświadczyli narodzenia Jego osoby w naszym sercu, żeby nasze życie nabrało pełni patrzenia na Niego, doświadczenia pełni Boga i doświadczenia tego, jaki On jest. I Bóg chce, aby to się stało naszym udziałem, żeby właśnie doświadczenie Boga miłosiernego, doświadczenie Boga, który przychodzi w obfitości, było doświadczeniem naszego życia. Więc bez względu na to, czy udało nam się zrealizować wszelkie postanowienia podczas tego adwentu, czy czujemy, że to nie był dobry czas, to nic straconego, ponieważ Bóg czeka na to, co będzie w naszym sercu, czy w naszym sercu pojawi się gotowość na to, aby Go przyjąć. A dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, więc pomódlmy się na koniec krótko, aby te święta Bożego Narodzenia były właśnie doświadczeniem Boga dobrego, Boga bliskiego. Duchu Święty, zapraszamy Cię teraz. Wypełniaj nasze serca, wypełniaj nasze umysły, aby bez względu na to, co uczyniliśmy w tym czasie, żeby bez względu na to Twoja obecność spoczęła na nas, żeby to nie stanowiło o tym, jaki jesteś, ale żeby pozwoliło nam otworzyć się bardziej na Ciebie. I żeby ten czas, który jest tak blisko, był czasem przeżycia w pełni narodzenia Ciebie w naszym sercu. Zapraszamy Cię, Duchu Święty, przyjdź ze swoją obfitością, ze swoją dobrocią, z takim patrzeniem na Ciebie jako Ojca dobrego, bliskiego, takiego, który wyciąga pierwszy do nas rękę i przyciąga nas do siebie nieustannie, dzień i noc. Przyjdź, Duchu Święty, w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję Wam za to rozważanie, dziękuję Wam za wspólną modlitwę i życzę Wam dobrych, błogosławionych, spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia.
I do usłyszenia w najbliższym czasie. Pojawią się informacje na temat tego, co dalej. Myślę, że na początku roku podzielimy się z Wami informacjami i będziemy dalej kontynuować to dzieło. I niech Słowo Boże, które jest żywe i prawdziwe, rozpala nasze serca do tego, abyśmy podążali za Jego obecnością. Dzięki, z Bogiem.